Wybór optymalnej formy opodatkowania na rok 2025. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych jest to forma opodatkowania, która od czasów Polskiego Ładu bardzo zyskała na popularności. W skrócie polega on na tym, że płacimy podatek od naszych przychodów bez uwzględnienia jakichkolwiek kosztów, ale jednocześnie możemy wybrać określoną stawkę tego podatku, która waha się od 2 do 17% w zależności od tego, jaką formę działalności prowadzimy. Dodatkowo przy ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych oczywiście musimy płacić składki ZUS-owskie albo w pełnej wysokości, albo w wysokości małego ZUS-u, plus płacimy składkę zdrowotną, natomiast tutaj inaczej niż przy skali czy przy podatku liniowym, ta składka zdrowotna jest liczona ryczałtowo w zależności od tego, jaką osiągamy wysokość przychodów. Podatek zryczałtowany ma niestety swoje minusy, takie jak brak większości ulg podatkowych, niemożliwość rozliczenia się wspólnie z małżonkiem, czy wreszcie brak już wspomnianych kosztów podatkowych. No dobrze, ale komu faktycznie ryczałt od przychodów ewidencjonowanych się opłaci? Otóż opłaci się tym, którzy osiągają dochody wyższe niż około 15 tysięcy złotych miesięcznie i tym, którzy jednocześnie nie ponoszą zbyt dużo kosztów podatkowych, czyli albo nie mają ich w ogóle, albo są one w niewielkiej wysokości. W takim przypadku będzie on korzystniejszy od skali podatkowej, będzie on korzystniejszy od podatku liniowego. Natomiast mówiąc korzystniejszy, zawsze musimy pamiętać o doborze stawki podatkowej ryczałtu do tego, co my faktycznie robimy. Bo jeżeli my wybierzemy ryczałt, który będzie w wysokości 17%, to już tak korzystnie nie będzie. Dlatego pamiętajmy, raczej musimy szukać rozwiązań i dopasowywać stawki ryczałtu niższe. 8,15%, może 8,5%, może 12%, ale to zawsze wymaga konkretnej weryfikacji.